Hej, witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. W tym odcinku pozwiedzamy sobie jeszcze mapę, bo jak wiemy jest dużo nowych rzeczy. Pozbieramy sobie jagódki, ponieważ mamy event, podczas którego mamy ich po prostu mnóstwo na mapie i bardzo opłaca się je zbierać. Nie wiem, czemu te kury cały czas mają... O, i widzę, że mi parę rzeczy urosło. To mnie bardzo cieszy. Idziemy kotka oczywiście. Zbieramy jagódki, których będzie mnóstwo leciało tych blackberry. Już się nie mogę doczekać po prostu. Dobra, to mi niestety nie urosło, ale myślę, że jutro już mi urośnie. Czemu ja już tak dużo energii nie mam? To chyba przez to, że późno poszedłem spać. Tak sądzę. Ale mamy chyba amaranty. No, pięknie. Niestety nic poza tym nie zbierzemy sobie, szkoda, ale to wciąż bardzo dobrze. Mamy jednego złotego, dwa srebrne, bez tragedii. Wszystko sobie podlewamy, poszukamy prezentów, które zrzuci, a raczej mystery boxów, które zrzucił Mr. Key. No bo tak, będę od razu go nazywać, tak będzie po prostu prościej, tak. Ojejciu, podlałem drzewko przez przypadek, a to było podlane chyba, dziwne. Pięknie, wszystko podlewamy. O, już mi wody brakuje, szybko. Będę musiał popatrzeć, co graficznie zmieniło się pod względem ostatnich odcinków, które były przed aktualizacją. No ale cóż, zobaczymy. Bo z pewnością tych rzeczy jest dużo. I tak od razu mówię, będę wdzięczny, jeśli nie będziecie mi spoilerować, co nowego jest w aktualizacjach. Znaczy w aktualizacjach albo w aktualizacji. Nie wiem, czy było więcej niż jedna, ale jedna była co najmniej, skoro są nowe rzeczy. Okej. To ciekawe. Ja je zebrałem już? Nie, nie zbierałem grzybów. Dziwne. Może pod wieczór będę mógł dopiero zebrać. Czy czegoś tu jeszcze nie podlałem? Chyba wszystko jest. Ale skoro mamy 10 nowych poletek, to możemy po pierwsze od razu amaranty zasadzić. Nie wiem w sumie po co kupiłem dodatkowe, ale cóż. Czemu nie? Podlejemy sobie. Pamiętam, że Marni lubiła amaranty. A z Marni, jak wiemy, musimy mieć dość sporo przyjaźni, bo tam ona ma różne dziwne wymagania. Ho, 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 ho. No nie ukrywam, przydałaby się ta motyka, żeby zaorać pole trochę, ale no cóż. Póki nie mamy, to musimy sobie inaczej radzić. Te kwiatki zasadzę w takim razie później. I widzę jedno poletko, które nie podlałem. Którego nie podlałem. Pięknie.
Widzę, że skałek zbytnio żadnych nowych nie ma. Ech, muszę wyciąć trochę tego pola. Tak chociaż odrobinę. O, od razu lepiej. Strasznie dużo się go na jesień zrobiło. Zauważyliście to? Wcześniej go tyle nie było chyba. I mamy masowy zbiór kukurydzy. Więc wiemy, że jutrzejszego dnia będziemy bardzo, ale to bardzo bogaci. Zbieramy od lewej strony, bo będzie szybciej, jak dobrze wiemy. Ciężko stwierdzić z jakiego powodu, ale po prostu jest jakoś szybciej. Dobra. I lecimy przez całe poletko. No, powiem wam, że trochę tej kukurydzy się tu uzbiera. Zanim dojadę do końca, to już będę mieć z 40, 50? No dobra, byłem blisko. Ale z całego zbioru będę mieć... Może 60? Tak bym obstawiał? Bo jeszcze te na dole mam, pamiętajmy. Chociaż te na dole są chyba niewyrośnięte. Czy któregoś jeszcze nie zebrałem? Bo to dość istotne. Nie chciałbym zostawiać takiego jednego osobno. Ale no, szkoda, że te nie wyrosły. O Jezu. Gdyby tak działało, że w Stardew Valley w ten sposób się kosi, no to powiem, że byłoby kiepsko. Znaczy kosi rośliny. To znaczy cóż, niektóre tak można kosić, ale no na szczęście nie te. Dobra, szybkie podlewanko z rana. Musi być odhaczone, jak dobrze wiemy. A w razie czego, gdyby mi brakowało, powiedzmy, w sensie gdybym źle naprowadził, to mogę sobie poskakać, bo czemu nie? Co prawda, jak się ma maksymalną konewkę, to to skakanie trochę głupio może działać, bo wiecie, ktoś może chcieć podlać jedno poletko, a w nie nie trafi i chce sobie przemieścić się, no to cóż, podczas przemieszczania się już naładuje sobie kolejne, co nie? Pamiętajmy, że mamy zadanie od Linusa, żeby znaleźć jego basket. To jest jakaś, nie wiem, mi się kojarzy tylko z miską i hełmem, więc zgaduję, że to jest coś pomiędzy. Zresztą możemy sobie nawet zerknąć. No właśnie. The Mr. Key oczywiście, 10 buraków, no ale tego aktualnie nie zbierzemy, jak wiemy.
A wątpię, że jeszcze w ciągu jesieni pojadę na pustynię i zdążę zasadzić te buraki. Chociaż zależy, ile rosną. Jeśli nie rosną zbyt długo, a na przykład tak z 4 do 6 dni maksymalnie, to może nawet bym jeszcze się mógł pokusić. Ale jeśli więcej, to nawet mi się nie opłaca, mówiąc szczerze. Wszystko podlane, pięknie. Oczywiście zero energii jak zwykle, ale no cóż. Na szczęście dzisiaj energii nie potrzebujemy, bo będziemy głównie tylko łazić. Jejciu, od tej całej trawy, która tu jest, aż mnie oczy bolą. Trzeba szybko zrobić silos. Zdecydowanie. I zabierzemy się za to już teraz. Wszystkie poletka są podlane, bardzo mnie to cieszy. Kurki sobie pohasają na dworze, bo czemu by nie. Kota miziałem. Warzywo? Okej, dziwny przypis, ale no dobra. 21 zł. Pięknie. Znaczy, no wiecie, o co chodzi. Amaranty, czy ja na pewno ich donikąd nie potrzebuję? No niby nie. No to te lepsze posprzedaję. Powinno się okazać, że to tych lepszych potrzebuję, a tych gorszych nie i mogę je sprzedać, ale no cóż. Z dwa sprzedam, myślę. Kukurydzę mogę sprzedać całą. Raczej mi się do niczego nie przyda. Co możemy jeszcze z tego sprzedać? Chyba wszystko już sprzedałem, co chciałem. Krzaczki trzeba pozbierać, to na pewno. Czy ja go sięgnę? Kurczę, no nie. To musimy ul przenieść. Albo to do piorunów. Będzie lepiej, bo to do piorunów jak przeniosę, to nic się nie stanie w sumie. Tak mówiąc szczerze. O, pięknie. Dwa darmowe. Cudownie. Idziemy górą, bo nie chcę się tarabanić przez te wszystkie krzaki. Ja po prostu cały czas tu będę chodzić z przyciśniętym guzikiem i będę zbierać każdy krzaczek, jaki będę widzieć. I się powinno okazać, że właśnie jakiś ominąłem, bo go nie zauważyłem. To byłoby dopiero zrządzenie losu. Już mamy prawie 5 PM. Nie wiem, jakim cudem to tak szybko mija, ale mija zdecydowanie za szybko. Jak teraz będą jakieś krzaczki, to będę musiał je ominąć, bo po prostu muszę zdążyć do tej Robin, tak? Ten silos jest co najmniej pilny. Ale ewidentnie już widzę, że nie zdążę, jeśli ona pracuje tylko do 5. I krzaków nie widzę żadnych z jagódkami. Żeby nie było, dobra. Ja będę mówić... Ech, no i super. Ja będę na to po prostu mówić jagódki, bo tak jest mi 100 razy wygodniej. To jest taki, wiecie, skrót myślowy.
O, hazelnut, fajnie. Ja go jeszcze nie oddałem, czy oddałem już? Jabłka potrzebuję oddać, no dobra, a tutaj... To nie to. Tutaj. A, tą śliwkę muszę oddać. Faktycznie. Ech, no cóż. Zerknijmy u Linusa. Nie ma go, co ciekawe. Widzę jagódki przy kopalni. Fajnie. Siema Linus. Mogłem dać ci prezent w postaci tych jagódek, ale cóż, ja ich potrzebuję bardziej. Zrozum to. Będę mógł szybko się udać do Clint'a dzięki kolejce. Muszę pamiętać o tym i używać jej, żeby mi się po prostu przyswoiła informacja o regularnym jej używaniu. No bo co o tym zapominać, nie? Bez sensu. To mi tyle czasu może skrócić. Szkoda, że pod Community Center nie ma żadnej kolejki, no ale cóż. Do miasta. O, jagódka, pięknie. You've got? Co? Idea to sleep? To było dziwne. Czy on się schował do borówki, naprawdę? O, fajnie. Darmowa Joja Cola. Pójdziemy sobie, myślę... Może do tego balonu? Czy zostawimy to na później? Dobra, zostawimy to na później. To będzie w innym odcinku i zobaczymy sobie. Dobra, siema Maru. Co tam u ciebie? Ciasteczka w śmietniku. Uwielbiam. Czy mam... Czy ty możesz lubić amarant? Okej, widzę, że niezbyt. Pomyślałem, że jest fioletowy, więc może ci przypadnie do gustu. Ale skoro nie chcesz, to nic na siłę. Jest poniedziałek, była niedziela wczoraj. Nie poszedłem do tej babki od świnki. <gasps> Event! Mamy event i to z Clintem. Ale z Clintem to mnie nie dziwi. Ja przecież mam tyle relacji z Clintem, że to hit. Jestem zbyt, powiedzmy, takim zaawansowanym górnikiem, żeby nie mieć z nim relacji dobrych. O, Lemon, chcesz dołączyć do mnie? Coś mu chodzi po głowie. Jakaś szczęśliwa kobieta, coś tam. Ho, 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 ho. Nam ewidentnie się nie podoba ta rozmowa. A, ona wygląda w sensie tak, jakby nas lubiła. Ojejciu, co tu opowiedzieć?
Może to? Aha, przebiegła Emily. No i wszystko wyjaśnione. Tak. <laughs> To jest trochę przykre, że Clint tak nie może się przełamać. Ech, gdyby była tylko jakaś opcja, żeby ich spiknąć. Może dodali coś takiego w tej aktualizacji? Bo ja wiem. A, Shane się nacieszy piwem. Ha, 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 ha. Chicken Story. Ojejku. A no tak, bo Shane tam siedzi z kurczakami, to nawet miałoby jakiś sens. Chociaż oczywiście kanonicznie jeszcze tego nie wiemy, no ale cóż. Clinta tu nawet nie ma oczywiście, ale co z tego? Event musiał być. Dobra, nie będę z nimi gadać jakoś, nawet nie bardzo mam ochotę. Tak mówiąc szczerze. Co to jest? To było dziwne. W sensie, skąd to się tam wzięło? Okej, ciekawe. Rybka ze śmieci. Czy ja tą rybkę mam gdzieś do oddania? Nie kojarzę, ale może. Rybka, jesteś tutaj? Nie, nie mam cię nigdzie do oddania, więc cóż. Grzybek, fajnie. Ona też tu miała jakiś krzaczek, nie? Lia. Oczywiście. Widzicie, pamięta się takie rzeczy. 3 blackberry. Wow, z jednego krzaka. Kto by pomyślał? Tutaj żadnego krzaczka nie widzę. O! A to coś ciekawego. Nie wydaje mi się, żeby tu było coś takiego. Dziwne. Tam jest jeszcze drzewo. Myślałem, że to jest jakieś przejście, ale wolałem się upewnić. Okej, witam was po chwilowym cięciu. Już wracamy z powrotem. Szukamy sobie śliwki i przy okazji pozbieramy sobie krzaczki, bo potrzebujemy dużo blackberry oraz potrzebujemy śliwki, aby ukończyć zadanie w Community Center, jak oczywiście wiemy. Prawdopodobnie trochę jej poszukamy, ale nie szkodzi, bo dzięki temu odhaczymy też wiele krzaków, a no jakby nie patrzeć, jest to dość kluczowe.
Ech, nie chciałem się po niego cofać, ale uznałem, że już pójdę. Bo czemu by nie? Darmowe jagódki w końcu, nie? O, i widzę, że strasznie dużo ich też leży na ziemi. Nie wiem, od czego to zależy, ale nie wiem. I tu kolejna od razu. Nie wiedzieć skąd. O, a to jest przy domku Lee, ja tam byłem dzisiaj. Dziwne. A może byłem tam na poprzednim odcinku? Ech, głowy nie dam, ale byłem tam generalnie. I wcześniej nie było. Uuu, a to? Okej. W to też się kiedyś zagłębimy. To na pewno. I myślę, że może to nawet nie będzie aż tak daleko w przyszłości, bo ja wiem. Zobaczymy. Coś mnie tu blokuje. Huh. Strasznie dużo już tych jagódek mam. Ile? Z 50? No, w sam raz. No to jak mam 50 jagódek, jeszcze trochę uzbieram pewnie z tej strony. Tak zgaduję. No jakbym na koniec jesieni, znaczy na koniec jesieni, no powiedzmy koniec sezonu zbierania jagódek, miałbym ich z 150, to byłbym bardzo zadowolony. A póki co mam już 1/3 tego, nawet ponad. I z tego co widziałem, to też na mapie, nie wiem czy to jest błąd, czy to jest tak celowo zrobione, ale nie wyświetla się w ogóle to miejsce z balonem. Trochę tak jakby po prostu nie istniało. W sensie jest ono oznaczone w taki sposób, że jest tutaj i nawet nie mogę na niego przeskoczyć, muszę myszką pokazać, bo inaczej nie zaprezentuję. Ono jest gdzieś tu mniej więcej. I z jakiegoś powodu się ono nie wyświetla. I to jest ciekawe. Ale no cóż. Idziemy jeszcze do lasu naszego, bo tam na pewno będą jeszcze jakieś jagódki. No i to dużo. Tu 3. Tu kolejne 3. Jeszcze 3. Może tu zasnę. Na pewno tu zasnę, ale przynajmniej zbierzemy przy tym dużo jagódek. Więc się fajnie wyrówna, bo i tak będę mógł zebrać jutro dużo energii. Już prawie 70 jagódek. Nie będę ich zabijać, bo stracę na to strasznie dużo czasu. Więc na razie tylko po jagódki. Jeszcze tu na dole. Pyk. O. Są jakieś jagódki, czy niezbyt? Nie bardzo. To teraz możemy ściąć trochę drewna. I to tak naprawdę odrobinkę.
Nie, kurczę, jeszcze dwa ciosy mi brakowało. Szkoda. Ale cóż, to było oczywiste, że tu zasnę. O, foraging level 8. Ciekawe, czy zbieranie tych krzaków też daje expa. Jeśli wiecie, to napiszcie, będę bardzo wdzięczny. Tent kit. To chyba jest coś nowego w grze. Jakoś nie kojarzę tego. O, 5200 za samą kukurydzę. Znaczy, no dobra, może nie samą kukurydzę. Tam jeszcze trochę amaranty i w ogóle. Ale mimo wszystko. Nie znalazłem żadnej paczki od tego Qui, że tak powiem. Więc jestem ciekaw, o co z tym chodzi. No ale cóż. Mamy coś w poczcie. O, Linus mnie znalazł. No to nawet kasy nie straciłem, jak pięknie. Aha, ha, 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 ha. Uuu, będzie jakiś event. Musimy przynieść 9 przedmiotów najlepszej jakości, jaką mamy. No to oczywiście wiemy, o co chodzi. Kurki widzę, że już mi podrosły. A, dosłownie kurki. Amaranty widzę, że wyrosły. Nie, nie amaranty. Cranberry. A tutaj coś... Jest coś, dobra. Szkoda, że nie sprawdziłem wczoraj, czy te grzyby mi wyrosły. Bo miały wyrosnąć chyba później po prostu, a tak to nie sprawdziłem tego. No cóż, zdarza się. Tych cranberry chyba po kilka wypada, no właśnie. Dobrze pamiętałem. I z całego takiego zbioru jednego mam ich aż 22. W sensie 22 sztuki. To mi jeszcze nic nie dało, szkoda. No ale cóż. No, tak czy inaczej. Na ten odcinek to tyle. Życzę wam wszystkim miłego dnia. Pamiętajcie, że jeśli chcecie wspierać mój kanał, to możecie łapkować, komentować, subskrybować, bądź cokolwiek wam się tylko żywnie podoba. A na tyle to już chyba wszystko. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do wyczekiwania kolejnych odcinków i papatki.